Siemanko ludziska, tutaj strony was host, Max nie umie grać. Nagrywam, nagrywam dla was kolejny odcinek Borderlandsów. E, mnie ta gra się spodobała, e, ładna graficznie w ogóle, więc zaczynajmy, e, nie patrząc się, postaram się troszeczkę bardziej komentować, co tu się dzieje, ale dzieją się tutaj różne rzeczy, więc tak czy siak lecimy do znacznika kolejnego, którego nam wskazuje na mapie, gdzie mamy iść i co robić. Więc może zdobędziemy coś lepszego, może nie, się zobaczy. <laughs> Jakaś zrujnowana... Znaczy tu wszystko jest zrujnowane tak naprawdę, bo to jest styl. To wygląda jak jakiś bootlegowy postal.
One more step and it'll be your last. <laughs> You should have seen the look on your face. <laughs> Come over here and chat a while. Always nice for a fellow to have company out here.
Okej. I wskazują nam, że musimy dla nich zebrać jedzenie, znaczy odzyskać kradzione jedzenie, o.
I'll see you later, right?
Dużo strzałów, po co tyle marnuję tego. Jeżeli to był twój pies, przepraszam, nie chciałem go <laughs> zastrzelić. Naprawdę. No nie, zaś. To wiadomo, że... Wiadomo. Strzelamy i cofamy się do tyłu. <laughs> Powiem szczerze, te potwory są głupie jak but. O. Nie wiedzieć, nie wiedziałem, że macie taki atak specjalny, że możecie do mnie podskoczyć. Ale to chyba to było takie normalne. Okej, mam jeden i lecimy dalej. Ciekawe, czy to będą takie fale, że jak będą mnie atakować, to będą mnie gryźć. <laughs> Dobra, widzę kolejne miejsce. Kurde, Cyrus tam jedynka mi się przypominał. Dosłownie, on ska- były takie potwory, które podobnie skakały jak one. Tu się śmiejesz. Nie jest nic śmiesznego. Spamią mnie atakiem. Chyba, że, chyba, że te są silniejsze po prostu i mogą spamić ataki. Bo czuję, że mnie spamiły, to on ciągle skakał jak nim. Jak w Cyrus sam, no. Jak w Cyrusie. Dobra, całe jedzenie odzyskane, możemy wracać do bazy. Pomogłem fac facetowi z, z, z dwururką. Zabawnie zaczyna się robić. Oczywiście specyficzne postacie są bardzo, no bo jak to jest kreskówkowe, takie mocno shadingowe, no to... Yy, no to moim zdaniem to bardzo fajnie wygląda.
Like off-worlder.
How you liking our planet anyways?
Spoko macie planetę. Ta? Zarąbiście. Te potwory zawsze się będą respawnić. O! W końcu udało mi się go fajnie zabić. W powietrzu. Gońcie mnie. Albo gońcie się. Tyle. O patrz, siema nara. Sami tu przyjdą. Są bardzo agresywna ludzie. On umarł taki... Nie, umarłem. <laughs> O Boże. Zabawne jest to. Ragdoll też oczywiście jest fajny, bardzo fajny w tej grze, to mi się też podoba. Okay, to jest taki z drugiej strony. O, jak ładnie. I tu mamy... Poczekaj, czekaj. Tu przylazło. Widziałeś, gdzie on był? Gdzie on celował? Ała! I'm hit! I'm hurt! Need help! Dosłownie tak bym się czuł. Oczywiście na początku muszę ci, jak zawsze, yy, zobaczyć, to w twoim sklepie się znajduje. No. Combat Rifle, Machine Gun, a to jest granatnik. Głównie mam amunicję do pistoletową i amunicję do shotguna. Aha, tu są amunicja, widzę, do kupienia. You cannot afford that! Jestem bidny. Macie jakieś tanie granaty? O, są. A, mogę maksymalnie. I, aha, G do... E, G do rzucania granatów. Jest blisko. A się przyda. Gdyby się tak kogoś chciał, e, e, można powiedzieć, bombowo, e, z czystą przyjemnością, e, kabum komuś zrobić. Kurwa, ten respawn. Och, och. Kurde, ten respawn. Wiecznie w tym samym miejscu są kolesie. Co to ma być? Będzie tylko więcej, więcej i więcej, wiadomo czego. Tylko poziom, kurde, mi reguluje całe H P, więc musicie sobie poczekać.
Why don't you come over here and Chat a while. Always nice for a fellow to have company out here.
Siemanko. Barricade Destroyers. A, muszę teraz lecieć zlowić, bo mnie, bo mi zbili. No, mnie zaś, zaś pojawią, no oni się zawsze w tym samym miejscu pojawiają. O nie! Pobili mnie. I pistolet zamiast strzelać, to mi się wydaje, że on robi... Obrzydliwy. Jak zauważyliście, moja kamerka się przesunęła. Wolałbym mieć trochę H P. Umc, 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 umc. Roboty, robot, tak naprawdę to ja jestem tym robotem, bo on też lubi umcy robić. Nie ma co robić. Aha, muszę iść po, gdzieś po tamtej stronie. Przejść tędy. A ja myślałem, że to jest pilar do autosave'a. O, level! Run the skill point. Okej. Aha. Pistolety, to są różne umiejętności. Flower. Melee damage, berserker. Maximum health, strength shield. Explosion damage, robot speed. And ability go berserk while berserk M B M B uh, throws punches against stance berserking. Okej. A, nie, E, F to play respect. W końcu jestem tym berserkerem. Nie? Tylko tyle wystarczyło? No, głośne było na pewno. Robię mu bom! O proszę. I tu mamy... Oczywiście, lecimy dalej. Tu są sklepy, jakbym nie miał. Ten się oczywiście zbugował. Kurczę, wy macie problem do tego kamienia, no normalnie. No kamień e, normalnie jest dla was. E, on coś do was mówi, on jeszcze nie wiem co, nie chcę wiedzieć co. O, chyba nie poszło. Loot, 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 loot. No ja tam wolę shotguny, a może to znaczy pistoleta bym zmienił na jakiś karabin. Co to jest? Co? <laughs> Rozumiem, że panowie... Panowie postanowili się wybuchnąć. Rozumiem.
You are about to face your first real challenge.
A, moje ulubione śmiecie.
Hope you've toughened up enough.
Ciekawie umarłeś, wiesz? Podoba mi się. Gra pewien, pewien sposób bycia, moim zdaniem. I to jest właśnie... Ja już nie dziwię się, czemu ludzie y, są oczarowani y, tą grą. Ja się nie dziwię. Naprawdę ta gra potrafi być y, bardzo ciekawa. Okay. Oczywiście, tak, tak. Mistrz rzucania granatów. Oczywiście, lut, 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 lutu. Aha, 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 aha. To było F, nie? <laughs> Co tu się stało? Proszę pana, to tu stanęło. <laughs> Wziąłem go, obiłem. Powiem szczerze. A jedyne co na części to ja będę tu kupował. E, wiadomo co. Dobra, przydałoby się ekwipunkować. Aha, dostałem jakiś karabiny, pistolet, który podpala. A ja będę się ubierał dosłownie w złom. Nie, muszę iść do kibla. Daj mi kible. Etrius. Było szybkie. Maszu, maszu, maszu i jest. Chyba wszystkie kible otwarłem. <laughs> Jak to brzmi? Wszystkie kible przecież otwarłem. To był ten cały koleś, szef bandytów, którego obiłem. Faktycznie był challenge, ale mój własny granat prawie mnie zabił. No tak, w końcu nie umiem grać. Jak zawsze. Czyż nie? Piszcie w komentarzach, czy umiem w to grać, czy nie.
That was the first step on your journey.
Bo kiedyś takie gry podobne grałem. O, teraz lepiej.
The vault is real. This world is full of dangers.
Jestem blisko, mi się wydaje. Chyba.
Steel yourself and go. I'll be watching.
They watching us. They watching us. A, akcja się zaczyna. Poszłem jakąś kurde złą stronę jak zawsze. Umiejętność mapy. Proszę pana, pan nie ma umiejętności mapy. Coś mnie z...
Aaaa! Co to jest? Czemu to lata i chcemy żeżreć? Już? Aha. O, całkiem fajnie. Chyba jedziemy. A, idź! Tu bardzo ważna jest eksploracja w tej grze prawdopodobnie, proszę Państwa. Już ile będzie was tu jeszcze? O. Uff. To było niezłe, proszę Państwa. Ale widzę, że... O. Okej. O. No coś wyrzucić. Mam duży ekwipunek. Space to drop. Ci są prości. A amunicję do pistoletu dropią nawet te potwory. Coś mnie tutaj kurczę goniło. Level, proszę Państwa, jest zawsze mile widziany, bo bez poziomów w tej grze widzę, że nie dałoby rady. To jest idealny moment, by zakończyć naszą przygodę. Pobawiliśmy się, mamy kupa nowego sprzętu. Prawdopodobnie będę musiał teraz pójść go sprzedać. Tak czy siak. Eee, suby, lajki, komentarze, czy wam się to podoba. Cześć i czołem. Papa, miłego dnia, papa, jutro się zobaczymy, papa.